Dzień dobry i witam was wszystkich! bardzo Serder się w kolejnym odcinku z Wiedźminą 3! Proszę wasz mości. Dziki zgon. Towarzystwo wasz mości nie jest tu potrzebne. W dzisiejszym odcinku. Ja, jaka zadowolona! Gerald ma czyszczoną paszkę. I wybieramy mu piękny outfitik na spotkanie z ojcem naszej córki. Milcz. W końcu odnaleźliśmy naszą ukochaną Jennifer. Będę na ciebie czekać. Porywające wydarzenia. O kur. Także rozpoczynamy nowy rozdział naszej gry. A go dziewoje szorują pod paszką. Wyszorowany Wiedźmin to szczęśliwy Wiedźmin. Hmm, może być. Myślisz, że mchyro obchodzi co mam za uszami? Wasz mość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale. Wasz mość zasiądzie na brżerze. Na czym? Na tym. Krześle. Kledwin, proszę waszmość ogolić. Baczki na pół cala. Gérald, nie patrz się, za darmo masz, kurde. I barbera, i fryzjera, i co? Niech będzie. Co jest nie tak? Co jest nie tak z moją brodą? Myślałem, że dodaje mi powagi. Ale ujmuje elegancji. W Nilwgardzie broda uchodzi za niemiłą oku. Zwłaszcza, jeśli zalęgły się w niej wszy. Byłem długo w drodze. Zresztą nieważne, róbcie swoje. Proszę odchylić głowę i nie ruszać się. A także odpowiedzieć na parę pytań. Wasza wielmożność, nie wiem, czy to jest właściwy moment. Ciężko właściwszy. Ludzie stają się niezwykle szczerzy, kiedy czują brzytwę na gardle. Morwran Vorhis, dowódca dywizji Alba. Zanim zostaniesz zaprowadzony przed oblicze cesarza w Wiedźminie, muszę zweryfikować pewne informacje. To tylko formalność, ale trzeba jej dopełnić. Oczywiście, porządek w papierach musi być. A zatem. Geralt Riff. Miejsce urodzenia, nieznane rodzice, nieznani wiek, nieznany. Ale to nieistotne szczegóły. Przejdźmy do ostatnich wydarzeń: oblężenia zamku lawaletów, losów dowódcy obrony Ariana. Y no z tego, co wiem, to przecież y, sobie tam wysadził potem więzienie, więc y, myśmy to nie zabrali. Byliśmy po różnych stronach, prawda? Ale spotkaliśmy się w tych samych lochach. Arian uciekł przy okazji podpalając zamek. A, to tłumaczy, skąd pożar. Nasze raporty mówiły, że wybuchł za sprawą Smoka. Dalej. Potem schroniłeś się w urokliwym flotsam. skąd przebiłeś się w okolice Vergen. Tylko jak miasto uchodziło za odcięte od świata? Y z Jorvetem? Zabrałem się razem z Jorvetem, przywódcą komanda Scoia'tael. Zabójca potworów i zabójca ludzi. Ciekawe zawierasz sojusze. Aha, coś mi mówi, że najciekawsze jeszcze przede mną. No, pytaj dalej, bo mi zaraz broda odrośnie to ogolimy cię raz jeszcze. Następnie niesławny szczyt w Byłeś tam. I znów mieszałeś się w sprawy możnych. Bo możni uwięzili Tris Merigold. Powinieneś wiedzieć, że to bliska mi osoba, a ja bliskie osoby mam w zwyczaju ratować. I zrobiłeś to. Przy okazji doprowadzając do tego, że Radowit ma na usługach kapitułę czarodziejów. Nilfgaard dopiero co wszczął wojnę niezprowokowany, więc powstrzymaj się od moralizowania. Niech ważność siedzi spokojnie. Już kończę. Będzie trudno. Bo z tego co wiem, wkrótce potem patrzyłeś, jak wadliwy megaskop rozrywa twoją znajomą. Shield de na kawałki. Raz patrzyłam, raz nie patrzyłam. No wiecie. Dostała za swoje czy uciekła? Którą wersję wybieramy? Twoją znajomą. DJD? No czy taką znajomą? No w sumie. To no dobra, niech będzie że pierwszy wybór. Patrzyłem, prawda? Ale pozwoliłem jej w końcu uciec. Z pułapki, którą zapisz, proszę, żeby faktycznie wszystko się zgadzało w papierach, zastawił wasz człowiek. Leto z gulety. Cóż. Racja stanu wymaga czasem trudnych aliansów, nawet z Wiedźminami. Alians wciąż trwa? Co się dzieje z Leto? Miałem nadzieję, że to ty odpowiesz na to pytanie. Ach, czyli Leto się przed wami ukrywa. No mówił, że idzie w pieszczady Jelo. Racja stanu się zmieniła, co? Nie wiem, gdzie jest. A gdybym wiedział, też bym ci nie powiedział. Choćby z brzytwą na gardle. To chyba wszystko. Jeszcze podpis poświadczający, że zeznałeś prawdę i tylko prawdę pod groźbą więzienia bądź śmierci, etc., etc., Tu i jeszcze tu. Skoro procedury zostały wypełnione, proszę wielmożność o opuszczenie pokoju. Będziemy waszmości Geraldowi dobierać strój. To ważna sprawa, ale obędziemy się bez asysty generała. Szkoda. Mógłbym coś doradzić. Bywaj, Gerard i udanej audiencji, no ho. <śmienny> wybieramy outfit. Czuję się raczej, jakbyście szykowali mnie na wesele. Wtedy przygotowałbym waszmości surdut, frak bądź ewentualnie tużurek. Tymczasem waszmość ma do wyboru te szaty. A gdzie moje ubrania? Tam, gdzie powinny były znaleźć się dawno temu. upraczki. O, to też w cenie. E, to spoko. Dostaniecie je po audiencji. Czyste i nakrochmalone. E, nakrochmalone nie. Poznaje, Będą drapać po dupie. Wosz! Chyba, że mu oddadzą jakieś nowe majciożki. <grywa> Szkoda, że nie ma. Shumbelon! Ok, mm. zobaczmy. Coś tutaj jest do oprobowania na na miecz na czarownicę. Jak się wchodzi w. rzemiosło? O, dobra, dobra. Ekwipunek. Czy będę mogła mieć teraz ręcznik na później? Spokano, wedymin, rodem z nordlingów, niedowiary. No, wedymin, wedymin, no, no, co do ty się spodziewałeś, chłopiec, no? Oren i chlebek. Geralt lubi chlebek, Niki! A tu Dotelka wody tam cuda z my to wszystko potem opierdzielimy i sprzedamy z pieniążek przecież yy, ten jest cesarzem to go stać no nie żeby go obrabować Mywka. szkoda że nie mam czasu super yy, idę w gaciach Ech, nie mogę iść samych w gaciach przy to wybierzmy najładniejszy strój. Ten ma takie. Wszystkie mają bufiaste rękawki. Ale najbardziej przypołowo wygląda ten. Oj, kurde, zły wzięłam. Ten chciałam. Zdobnie. Nie wiem. Gdzie się wchodzi we nie ma nic się napisane, kurde. Okay. A mogę pomieszać? Zobaczmy, czy są takie same gadki. Gadki są takie same! Żadnej czapki? Jęknie wyglądasz, Geraldzik. Jęknie. Bierz się i porozmawiaj z Szambelanem. Dobrze. Idziemy. Trochę za wąsko w talii, ale może być. Czego jęczysz Czy ważność ty? jest kontent ze stroju. Bardzo. Kontent <słuch> byłbym w ćwiekowanej kurtce i z mieczem na plecach. Ale trudno, skoro wpadłem między rany. Słucham? Takie powiedzenie, to co teraz? Będziesz mnie podrować? Nie ma potrzeby. Waszmość posiada dostatecznie jasną karnację. Ale nim staniecie przed władcą południa i północy, muszę się upewnić, że Waszmość wie, jak się skłonić. Nie jestem takim hamem, żebym nie wiedział, jak się ukłonić. To niech waszmość zademonstruje. Tak, proszę waszmości, można co najwyżej ukłonić się kurwie pod latarnią, a nie cesarzowi Milwgardu. Proszę patrzeć. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech Waszmość powtórzy. Ręce wzdłuż ramion? Czekaj, co on zrobi. Co to znaczy ręce wzdłuż ramion? Proszę Waszmości, to nie czas ani miejsce na wygłupy. Niech wasz patrzy uważnie. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Jezu się, dobra, Niech dobra. Wasz mość dobra. powtórzy. Dobra, to jest prawidłowe z tych, co rozumiem. Nie. Cóż, ruchom brakuje płynności i gracji, ale po Nordlingu mniej się oczekuje. Proszę za mną. Ale przed y, chłopem, bo ukłonimy się jakoś strasznie z dupy, że był przypałnie, bo to ty będziesz miał przypałanie. Waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując. Wasza y arcy okay. Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy Wasza wysokość wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Ta, ta, ta. Ale zaraz za jakiś przypał odwalimy. Imgrime ap Art Herzer, Date van Adam incarn ap Morwood, Emhr Far Emrys, Kukon. E. Wasza cesarska mość. Areir epto orde. Ewelien vadgen wadgen Już go i tak ubraję jak debila. Ziemia. Tyle miesięcy na dworze Foltesta, a wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety. Znasz to powiedzenie. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. A to nieprawdą Wydaje, w sumie nie jest. Nie zamawiłeś mnie, żeby wspominać stare dobre czasy, więc milcz. Moja córka Cyrilla wróciła jest w niebezpieczeństwie. Tropią ją i go. <grym> Jaka zadowolona. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie. Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła bardzo daleko. Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki? Myślę, że nawet cesarz może się mylić. Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Jennever, po audiencji. Ilu ludzi liczy Twoja armia? 20 tysięcy? 30? Czemu akurat ja? Wiesz przecież, bo ci ufa. Ufa, prawda? Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda? Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie. Znacznie więcej. Potrzebuję informacji, nie motywacji. Ciri zostawia mało śladów, ciężko będzie ją wytropić. Możesz liczyć na pomoc mojego wywiadu i wojska, jeśli zajdzie potrzeba. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith Zaprowadź go do czarodziejki. Waszmości nie zrozumiał? Czy nie dość wyraźnie podkreślałem, że cesarzowi należy się skłonić? Spokojnie, nic się nie stało. Waszmości nic, prawda? Ale mnie czeka kara. Jaka kara? Niech waszmość trzyma się blisko i nikogo nie zaczepia. Dość łamania etykiety na jeden dzień. Waszmość będzie. Gwenhardt, Czekajcie. Czy zostały mi moje ręcznikowe gacie? Gdzie jest... E, mój kwipunek? nie mam ekwipunku. O, nie mogę wejść w ekwipunek, ale gówno. Nie mogę się przebrać w moje ręcznikowe majty na zamku. O! A wejdźmy z powrotem do wanienki. Chcę się wykąpać jeszcze raz. Nie mogę, ale... Hamstwo po prostu, to hamstwo jest Dobrze, zakaz łamania etykiety yy, stary, ja już ci obrabowałam pół zamku, a ty mi mówisz, że zakaz łamania etykiety hmm. Na klucz go zamknęli Ja stąd spierdzielam Dziki gon. Zamknięte, zamknęli mnie tu wbrew mojej woli. Halo, to przestępstwo jest. się na policję, halo. Nawet nie mogę sardem rzucić. To, to jest pogwałcenie mojej, mojej kurde e, prywatności. Nie wiem, zawodu wieczmickiego. Bo. A co wy, podłogę psujecie? A, bo tu są te, te, te merskie tt. Niech bogowie mają w swojej opiece. Bardzo nieładnie robicie. W sensie, no wiem, że nie sami z siebie, ale to i tak bardzo nieładnie. Nielwkarcka arystokratka. Wow! wow! Ale jesteś wymalowana dziwnie, kobitko. Ty lusterka w domu nie masz? Ty widzisz, jak ty wyglądasz? Dobra. Dobre. O! A gdzie my jesteśmy? Co ty tam? Będę się chodzić jak mi się podoba. Nie będziesz mnie, kurde, tutaj restryktował w żaden sposób. masz. zajumałam. Zajebiście. też zamknięte, też zamknięte. Wyskoczę, kurde, przez okno. O! Oh, dobrze fikołkiem. kółkiem. To siła mnie, kurde, zaciągniecie. Nie wiadomo gdzie. Nie, nie, nie mnie nie zaciągnięcie. Będę robić, co chcę. Enselfit den Sycharchefit. Kazvesen Gwele Imher Ord key zwandreslaf jebkerden Towarzystwo Waszmości nie jest tu potrzebne. Towarzystwo Waszmości nie jest tu potrzebne. Ty, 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 ząbcie boli, kobietko? Do dentysty ty i cię nie sesz matką, młopowiasz. To by ci lepiej pomogło. Hop! Hop. z drogi! Dobra, duka drogi! Dobrze, gdzie jest ten nasz Waszmość? Gdzie mi Gdzie nasz Waszmość, Szambelan? Dobra, dobra, dobrze, chodźmy za kropkiem. A, proszę do mnie, Waszmości. No dobrze, już idę, Waszmości. Dzień dobry. A, to ty na zewnątrz? Ja przez to wtedy po prostu wyszłam. Żeby ci było szybciej. A i tak teraz będziemy wolniutko szli? Jeszcze mnie ten kaszel i ten katar tak troszeczkę podtrzymują, nie? A to już kurde. O, z 20 dni! Nice! Reko rekordzik taki chorobowy, Gdy chyba. skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy. A co ty po trawniku? Nie wolno trawnika deptać. Na no skarżę na ciebie, rozumiesz to? Naostrzyłeś już to pióro. Tak, to zapis. Prawdziwą władzę w Nowigradzie sprawują nie rajcy ani kupcy, tylko Kościół wiecznego ognia i przestępcy. Czasem jednych trudno odróżnić od drugich. Cechują się podobną bezwzględnością i cynizmem. A proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam. Wiesz co, sam sporządzę ten raport. Potem go tylko przepiszesz na czysto. W trzech kopiach. <laughs> Zobaczmy co tam Co z tą temerią mhm. Okej, okay, okej. Okay. Dzień dobry kotę. Kotę. Mam tu kotę. Przynajmniej będzie mnie trochę grzała. To fajnie w sumie. Opatrzcie jakieś kurde kadzidło duże. No dajcie mi tu wejść. Z zielonym glutem, to takie nie najlepsze. Przejdziemy sobie po stole. Ońska skóra, pu! <laughs> Dlaczego mnie to bawi? Utknęłam. Już nie. Dobrze. To co my tutaj, kogo my tu mamy? A. Cześć, skryp. Piękna, hmm. nie przeszkadzać. Szkoda, że nie mam czasu. Cześć! No, porozmawiaj ze mną. To nie, co za ham. Cham i prostak, po prostu. Dobrze, mamy tej Jennifer. Gerard, wyglądasz szałowo w tym kubraku. Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę. W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję. Może nawet bym z niej skorzystała, ale mamy co robić. Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Hyra? Mhm. Mm I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi. Siri rzeczywiście wróciła? Nie ma mowy o pomocy? Zobacz. Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak. Mała Wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę. Więc to już są nasi agenci. No, no, szybko się tu zadomowiłaś. Geralt, nie czepiaj się słówek. Wiem, kim jest Emhyr. Wywołał krwawą wojnę. Kazał zabić moje przyjaciółki. Ale nie mamy innego wyboru, więc proszę. Nie roztrząsajmy za i przeciw, tylko skupmy się na Ciri. Zgoda? Pracja. Emhyr mówił, że idzie za nią dziki Gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj. Jak oni nas wywęszyli? Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że dziki gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam. Cóż, nie do końca ci wyszło. Mhm. Mm od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty, żołnierzem Chyra, dopieliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Po raz skończyć z szarami, namierzającymi czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam. Musisz ją znaleźć, Geralt. Zanim Niech się to to uśmiechnął pod nosem. Czego dziki Gon może chcieć od Ciri? Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar. A do czego Cili miałaby go Nowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć. To gdzie dokładnie widziano Cili? W dwóch miejscach w Walen i w Nowigradzie. Ślad w Welen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka. To agent cesarza skontaktuje się z tobą. I co tyle? Żadnego hasła? Tajnych znaków? Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę Twoje chłopiece wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Nowigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki, ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma. Jaka Tris Merigold. Ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku. Mmm, na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić? Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kertrolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz. Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś? Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z tris świetną parę. Jen, straciłem pamięć. Naprawdę? To jest twoja wymówka? No, całkiem niezła, jak na moje. Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie. Już taka nie bądź wredna, bo cię do korwobianko nie zaproszę, zrozumiane? Jezu, Mewi, jaka ty... No chlutka. i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem. Czas goni. Goni, prawda. Więc może od razu teleportujecie do welon? O nie, nie ma mowy, bo jadę konno, jak tylko się przebiorę. Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie mówisz może oprzyję sobie nim zbroję powodzenia je. jest to jennifer gdzie ty masz oczy dobrze jeżeli chcesz się dowiedzieć co się działo na świecie dobrze dzisiaj z wesemirem po bezdrożach porozmawiaj z ambasadorem faratre to on o tam i geralt wiem że jest wojna i tak dalej ale nie próbuj zostać bohaterem dobrze po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie w jednym kawałku Mua! będę na ciebie czekać No, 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 no. Ty, ale ci się kiecka wlecze za, za girami ty wygodnie ci w tym? Tak. Jennifer, tak. nie zostawiaj tak. mnie! Tak. E mogę iść z tobą? Oku! Ja na widzę portali. Okej, okay, tego się nie spodziewałam. Myślałam, tak. że będzie to takie, za że dzień. se... Rodem z nordlingów, niedowiary. do wiary. No nie do wiary, no patrz, no stoję tu, nie do wiary to jest, że ja tu jestem sobą i w ogóle, wow. O dzień już. Jak mogę waszmości służyć? Oddając Kładna moje rzeczy. jestem. Dałbyś coś dobrego. Ale bym zjadł jakiegoś ponczusia. Bo nie Cytusy mogę, i to bardzo... Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość. Mm, pięknie dziękuję. Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej. Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj. Elo, pa. Ehm... Um, jednak już nie jest o, dzień. Cię w wyzimie. O, pana tu wcześniej nie było, Nilfgaardski dworzanin. Tylko wiecie co, pogadamy sobie z nim już w następnym odcinku, także widzimy się już całkiem niebawem. Do zobaczenia, pa!